Nie do zatrzymania, jak rozpędzone kule. Jak leci z nami, unieś obie ręce w górę. Tak. Zaciśnij mocno piąchy, jeśli w sercu masz siłę ognia, spokój wody, równoważy w nas.
Dróg, które było. Zjeżdżamy w dół. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Trochę kondycji sobie muszę zostawić, jakby była jakaś napierdalanka. Widzę, że strasznie głęboko w dół zjeżdżam. Aha, i tak mi kondycję całą zeżarło. No to chuj. Gdzie ja jestem tak głęboko? Ty. Co to za jakaś jaskinia? Ach. O! Coś znalazłem. Zajebiście. Leki przeciwbólowe. Mistrzostwo świata. Ile dynamitu! Kurwa. Strzały. Farbę. Nie mam pojęcia, co to jest, ale też znalazłem. Pędzel. Tutaj kolejne strzały. Kolejne strzały. Ile mam strzał? 16 strzał. Także też elegancko. Tu mamy linę, taśmę. Linę kolejną. Nie wiem, co to jest. O, mirindy. Więc sobie wezmę taśmę. Siekiera. No i to już jest kurwa wszystko. Mamy w końcu siekierę. Zajebiście. Super, że to miejsce tutaj znalazłem. Mam jakiś zegarek? Nie mam żadnego zegarka. Dobra. No to fajnie, że tak powiem. Mogę sobie... Ile mam? Mam od razu... Nie wiem, ile ich było, 14? Jak z nią to wygląda sytuacja? Szybkość i obrażenia. No to może podrasujmy jej troszeczkę. Troszeczkę jej podrasujmy szybkość. A resztę podrasujemy jej obrażenia. No to ja teraz też bym chciał ją w plecaku w takim bądź razie. Zamiast ulepszona dzida, łuk, pałka z głową. No i dobra. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka. Zajebiście. Pochodzę se z tą siekierą, bo jestem ciekaw, co ona potrafi. Oznaczę sobie też To miejsce flagą, żebym wiedział, że tutaj są te rzeczy, no bo co, no będę sobie wracał po środki przeciwbólowe, nie? Czemu by nie? Jak tylko jest kurwa możliwość. Dobra, spindramy się na górę. Dawaj, dawaj, dawaj. Strasznie kurwa to było głęboko. Ukryte przed kanibalami. Ciekaw jestem, jak ta siekierka sobie poradzi w boju. Zaraz się też okaże. No dawaj, że spindraj się, spindraj. Kurwa, katar mam, chyba będę chory. Przerąbana, jeszcze święta jutro. Masakra. Muszę sobie to, tak jak mówiłem, oznaczyć. Więc bierzemy tego typola. Oznaczamy go tu i tak, dokładnie zostawiamy złote. Czyli tak, tutaj byłem. Tutaj nie ma nigdzie już dojścia. Jest jeszcze możliwość iścia tam. Więc udamy się w tamtą stronę. Mianowicie tu. Tu też jest jakaś japa. A ewidentnie schodzę w dół. Co my tu mamy? Aż się kurwa boję. Co to jest za miejsce? Dawaj tą flarę. Nic nie widzę. Czy tutaj będzie ten duży? Kurwa, no nie widzę nic. Gniazdo dzieciaków tylko. Ciemno trochę. Tu jakieś podręczniki. Ale nic do zebrania. Że tak powiem. No to co, no. Okej.
Czemu zaktualizowano? Bo co? O! Łupy. Ty, a ciachniesz to? W końcu? Dziękuję. Tą też. Środki przeciwbólowe, pasuje. Tą też otwórz mi, dziękuję. Pies mi zaraz zacznie szczekać, wiedziałem, że tak się stanie. Jedna skrzynka się tylko otworzyła dobrze. Co to? Kasetka. Do odtworzenia. No dobra. To miejsce bym sobie też w sumie mógł oznaczyć. Bo, kurwa, są tu środki przeciwbólowe. Ale nic poza tym. Było tutaj pusto. Więc można powiedzieć, że jaskinia zeksplorowana. Przynajmniej ta. No bo co, nic tu już innego nie ma. Co jest jeszcze tu? Tu jest jeszcze to wyjście na górę, więc idziemy tym wyjściem na górę jeszcze. No i zobaczymy, co tam się święci. Muszę sobie zaznaczyć jeszcze, że niebieskie to będą zbadane kopalnie. Tutaj jest chyba wyjście na powierzchnię. Więc tu bym sobie ze spokojem ducha mógł dać, że zbadana kopalnia jest. Znaczy japa jedna zbadana. No, tutaj jest wyjście na powierzchnię. Ale fajnie, cieszę się, że tą siekierkę mam jeszcze. Jakby mi się udało katanę znaleźć, to to już jest w ogóle koniec świata. Niebieska będzie kopalnia zbadana. No i dobra, co? Gdzie jest ta kopalnia? Odkryto nową roślinę znowu. Jaką? Mniejsza z tym, dobra. Idziemy po królik. Gdzie ten królik spierdolił znowu? Skurwysyn.
Dawaj tą latarkę, bo nic nie widzę. Hajsik se zebrałem. Garnek se zebrałem. O, tu mam jeszcze nieotwartą skrzynkę. Ale w niej jest strój. Tutaj możemy coś rozpierdolić dynamitem. Więc zróbmy to. O kurwa. Z ciekawości sprawdźmy, co tu było. Część pistoletu. Gdzie ten pistolet? Tyle mam rzeczy, że kurwa nawet nie widzę. Mamy odłożyć do chaty. I zapierdalamy do kolejnej kopalni. Potrzebowałbym te zające ustrzelić jebane. Mam go chyba. Jest jeden zając chyba upierdolony, no. To jeszcze... Ile? Dużo. Gdzie ten mój dom? Czekaj, dom mój jest tam przecież. Ciekawy jestem też, jak się ta siekierka będzie sprawdzała w boju. Także pójdziemy sobie też od razu, znaczy pójdziemy. Pójdę sobie ponapierdalać troszeczkę drzewa. Pobudujemy sobie znowu coś ciekawego w kolejnym odcineczku. Poplanuję sobie. A w następnym pójdziemy znowu do kolejnej kopalni. Bo chciałbym sobie tutaj zrobić obóz gotowy. Już na wszystko i potem wyruszyć na taką przygodę gdzieś w dal. Pierdolone, przecież go nie widać nic. Tam jest. Trafiłem. Dobra. Nie wiem, ile muszę mieć tych skór. Ale w każdym bądź razie kanibale już lecą. Gdzieś tu przed chwilą widziałem zająca. Nie teraz! Ci podceluję. Co za chuje.
A dasz mi chociaż włączyć zapalniczkę, żebym cokolwiek widział? Kurwa mać! Ja pierdolę, jeszcze mnie podpalili. Ci tu rzucają jakimiś chujostwami. Jezusicku! No przecież kurwa. Dobra. Pojebani oni są. Idę się kimnąć. Muszę sobie te buty koniecznie zrobić, bo widzicie, cały czas marznę. A to mnie irytuje. Strasznie ich się dużo zaczyna robić. Nie podoba mi się to. Zapiszę sobie grę od razu. Idziemy w kimę. Postaramy się zasnąć. Uda się? Udało się. Króliczka sobie machniemy. I jakiś steak. Tutaj mamy pełno. Pełno. Potrzebowałbym jeszcze normalnych strzał, a nie tych metalowych. Nie pamiętam, jak się zmieniało strzały. Potrzebuję sobie zmienić strzały. Albo... Ej! No co jest? Chodźcie, ptaszki, ćwir, ćwir, kurwa. Teraz jak na złość, to żaden ptaszek nie przyjdzie. No dobra. Chuj tam. Zbieramy się. Żarcia coś tam mamy, wszystkiego coś tam mamy. Ciśniemy na wyprawę przed siebie. Sprawdzę jeszcze, jak te buty można było zrobić.
I to będzie wszystko. Więc odpalę sobie na szybko jeszcze ten crafting. Gdzie są te buty? Kurwa, potrzebuję 3 futra. Czyli jeszcze jednego królika muszę dupnąć. I będą wszyscy zadowoleni. Tutaj myślę, że sobie poodkładamy wszystko, co możemy. Myślę, że jest ok. Ale to dobra, bo to już nie wiem, czy w tym odcinku, w następnym odcineczku sobie ruszymy od razu na wyprawę. No kurwa! Ta dzida jakaś taka dziwna, ale dobra. Jeden ptaszek jebnięty. Co za pech. Obawiam się, że ci kanibale się właśnie pojawiają przez to, że ja już mam tutaj tak dużo zbudowane. Ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Wszystko się okaże. Ten domek, ja już tyle razy w niego puknąłem, że... Dobra, to widzimy się w następnym odcineczku, jak wyruszam na potężną wyprawę.